Siemaneczko, z tej strony MafiąMorawki, a dzisiaj z nami jest Wiktor.
Siema.
I dzisiaj rozrzucamy sobie obornik na dwa zestawy. Ja moim 355 i moim rozrzutnikiem, a Wiktor swoim Zetorem i swoim rozrzutnikiem. Tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, wypożyczyłem sobie mini ładowarkę na 3 dni, więc możemy się trochę nią pobawić przez te 3 dni. I teraz mi się akurat przyda do obornika, bo nie mam tura. To muszę się bawić. Dobra, lepiej w środku nie będę, bo praktycznie nic nie widzę.
Dawaj, dawaj.
Nie wiem, ile jedna łyżka nawet daje.
54%.
Tak, no to dwie łyżki i będzie pełne. Nawet nie dwie łyżki.
Czekaj, ja ci powiem, że
Ło, prawie wysypałem. Trochę wysypałem.
Stołowa.
Dobra, to teraz sobie ten sam naładuj. A ja już idę do mojej pięknej 355.
No, odjedź.
Już. Czekaj, zanim to odpali. Dobra, jadę na drugą stronę.
Fuck, co?
Dobra. Też rozrzutniki są te fajne, bo rozrzucają tylko za sobą, a nie tam gdzieś na boki. Tak samo tamten Wiktora. Patrzcie, nie rzuca tam gdzieś na boki, tylko za rozrzutnikiem. Dobra, tu na razie ten. Tak to przekroję. Bo tu Wiktor się ładuje, to będziesz miał trochę brudne koło.
Co tak będę naokoło? Co tam w kabinie ciekawego? O, może sobie trochę ściszymy dźwięki, bo trochę za głośno.
Aha.
O, teraz powinno być dobrze.
Aha, Zetor był odpalony.
Był odpalony?
No.
Mm. O, no i mamy taką niespodziankę. Wiktor, mamy dla was niespodziankę, czyli Wiktora nowy nabytek, który zobaczycie pod koniec odcinka. Teraz wam nie będę zdradzał, co to za nowy nabytek. Przekonacie się dopiero pod koniec. Ale nie przewijaj filmu, nie. Możemy wam tylko powiedzieć, że to kombajn. Ale jaki to nie powiem.
Ale jak? Jakiej firmy?
Cicho, bo jeszcze powiesz.
Ej, najlepsze było to, że ty jedziesz sobie koło mnie, co nie?
No.
No jak w twojej 60 jest takie 350 C5 jest takie coś, że wrzuca ci się bieg, co nie? I takie... Już, o kurde.
Co?
Ej, ty!
<laughs> Zakopał się.
No za to... No ja! No jaki nie fart!
Elo. Widzicie, ten Zetor to jakieś ruskie dziwne jest.
MTZ to ruski.
To też.
Poszło.
Nie wiem, to ruskie czy niemieckie, nie wiem. Na pewno nie polskie.
Raczej... Polskie to jest Ursus, polska moc!
No. Moja polska moc idzie. Nie jak twój Zetor. Moja 355 ciśnie. Za chwilę to pole rozrzucimy.
No mam jeszcze 82%.
Ja mam 57. To tam już rozrzucaj tam i ten. Za chwilę jedziemy na to takie duże pole. O, no i właśnie ludzie. Stworzyłem stronę na Facebooku. Gdzieś tam na pewno w opisie będzie do strony link. Więc zajrzyjcie tam, bo będziemy tam stawiać fajne zdjęcia tutaj jak sobie gramy. Dlatego obornika jeszcze trochę nam zostanie, to zabierzemy na tamto pole na rozrzutnikach.
No.
Ale to mi się podoba w polskich rozrzutnikach, że nie są za duże.
A. Ten by był taki sam jak mój, tylko że mój jest nie siwy, tylko jest zielony, nie?
A wiesz, że ten, co ja teraz mam pod zetorem, to jest identyko co mój?
No. Serio?
No.
Gdzie ty jesteś? A tam ty jeździsz. Ja nie wiedział.
Ja tu.
Czekaj, ciekawe czy teraz... Nie, powinienem się tu zmieścić. Mam nadzieję, że się nie zakopię jeszcze, nie? Jakbym się zakopał, to masakra. Także rozrzucanie dzisiaj na pełnej. O Jezu, to trzeba. Wytnę je kiedyś, powyrywam. Dobra, uważaj, bo ja kurde jedę. Dobra, mini ładowarkę trzeba będzie umyć, bo ją ufleiłem już. Dobra, to ja się doładuję, ty też się doładuj.
Czekaj, bo tu jeszcze jest.
Dobra, no to ty tam powinieneś to tam już ten... O nie, rozsypuję. Jedno, co mi się nie podoba w tej mini ładowarce. Że ją tak rzuca.
Że nie widać kierownicy, jak skręca.
Tak, to też. No skąd ja mam wiedzieć, gdzie ja skręciłem, jak nie widzę, że koła się ruszyły? Nie wiem, jak to w ogóle nawet skręca.
Tam jest taki majster, wichajster i kurde, wiesz, przekładnia, wszystko.
Heh. O Jezu, burtę urwałem.
A może to niedopracowane?
Nie wiem, raczej jest dopracowany człowiek. To LS17 jest.
A jakby nie było dopracowane?
Ej, to kurde, skandal.
To hańba Neptunowi.
Serio? Nie zgasiłem mojej 355. Dobra, to ja już jadę na następne pole. Czy czekać za tobą?
Czekaj.
To ja cię jeszcze załaduję.
To się pobaw.
Mam nadzieję, że ty nie grasz na kierownicy, bo nie chcę słyszeć twoich pedałów.
No jak ja słyszę twoje, to w ogóle nie słyszysz moich.
No ten. Moich przynajmniej na odcinku nie słychać.
I nie dmuchaj w mikrofon, ty. Ty.
Ja muszę oddychać.
To weź ten mikrofon jakoś dalej, bo... Ludzie, kłócimy się na odcinku.
Ej, ja myślałem, że ze słomy zebrał.
A ja się chyba zakopałem. Ej, jakbym się teraz zakopał mini ładowarką. No nie, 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 nie. Wyjedź, wyjedź, wyjedź! Jest! Dobra, jak coś to jeszcze potem obornik się przyjedzie. Dwukołówką przyjadę, zabiorę.
Stuwa.
Widzę.
Dobra, to jedź pierwszy.
Dobra, bo ja szybciej jadę.
No to już sobie pojadę.
Ja sobie włączę ten pomad. Uważaj, bo we mnie wjedziesz za chwilę. Dobra, ludzie, patrzcie, jak go biorę.
Czekaj, to...
Tu sobie pole zaorałem. Prawdopodobnie tu teraz będę siał poplon.
Tam wcale nie ma za mną Maseja.
Jakiego maseja?
No ten kopmań.
A to! A to bednary były.
No. A no.
Nie nagraliśmy tego, bo...
O, tutaj ja se za ten...
Ale uwierzcie nam, były bednary tutaj. Agroshow bednary. Tu niedługo będziemy kosić kukurydzę sobie. A ten jak zwykle musi tutaj stać jego przyczepa.
A no tak. A to poczekaj, zaraz zabierze się. Chodź mi...
Ten się nawet nie boi, że mu zabiorą złodzieje.
Ej, chodź mi odczepić raz, albo sobie już sam odczepię.
Po co?
No to zabiorę przyczepę.
Aha. Czekaj, to idę ci podpiąć. Dobra, szybkie nóżki. Dobra, jeszcze trochę. Brr, trochę do przodu. Co ty robisz? Dobra, ten spierdziela do domu.
Ja ją na razie tu zostawię na poboczu.
Dobra. Tam później się zabierze. Ja ci mogę podrożutnik zapiąć. Czekaj, a... Szkoda, że może się da, tylko teraz jest naładowany. Jakby się dało w nim otwierać burty. I ściągać adapter.
<laughs> To by była druga przyczepa jego. Czy tam trzecia już.
Trzecia. Tu będę miał trochę orania. Albo se tam kogoś wynajmę, to mi założy.
Jedziesz tu, dobra.
Uważaj, gościu. Co ty robisz w ogóle?
No ja czekam, aż mi miną... A dobra, minąłem mi lagę.
Dobra, bo ten odcinek już będzie trochę raczej za długi. To ja sobie otwiernę tutaj drzwi.
Może bo ci przerąbię.
No już, kurde, będę musiał się myć przez ciebie.
<laughs> A, ale ten...
Dobra, ludzie. A, musimy jeszcze iść po jedną rzecz właśnie, zapomniałem prawie. Idziemy wam pokazać nowy nabytek Wiktora. Czekaj, pójdę przez kukurydzę, żebym tego nie zauważył. Czekaj, teraz sobie tak pójdę.
Tyłem idź, tyłem, tyłem, tyłem.
Nie, pójdę tyłem. Dobra. Mogę się już odwrócić?
Jeszcze dawaj, dawaj tu.
Dobra, już.
Jeszcze, jeszcze, bo tu ten...
Dobra. Ludzie, Wiktor sobie wymienił kombajn. Zamiast Bizona za 56. Kupił sobie Claasa Dominatora 88S.
S.
Ładny. Czekaj, wejdę sobie do środka, otwarty.
Otwarte.
Patrzcie, tam, tu nawet.
Chodki się składają.
Wszystko działa. Odpalę.
Dobra. Pozwolenie było.
Dobra, nie słychać go, ale czekaj, może... A, dobra, trzeba rozłożyć. Dobra, to nie. Dobra, to ja tu sobie wyjdę przez header. Dobra, no to chodź, idziemy do miejsca zdarzenia. Ło! A ten już tu.
<laughs> Ja już kurde czekam.
Dobra, ludzie, w tym odcinku to by było na tyle. Więc wpadnijcie do Wiktora, wpadnijcie na moją stronę i do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!